Hej, hej Wam! Witam Was na tym październikowym czytanku z kart tarota. W tym miesiącu troszkę w skróconej wersji, bo jestem bardzo, bardzo ograniczona i mam nadzieję, że zrozumiecie, ale nie chcę Was zostawiać całkowicie bez żadnego czytania, także zrobimy sobie, ale będzie ono troszkę krótsze i postaram się zrobić dla Was jakiś przekaz z kart wyroczni, wybierz kartę na jesień, więc będziecie mieli jako taki bonus.
No i teraz mamy koziorożce. Zobaczmy sobie, co tam u Was, koziorożce. Tu mam dla Was też Waszą kartę, która pojawiła się w Waszym czytaniu rocznym. Macie tutaj dziesiątkę buław, więc być może w tym miesiącu, październiku, będzie Wam troszkę ciężej, będziecie ciężko pracować, więcej zmagań, um, czy troszkę takie poczucie obciążenia. Zaraz zobaczymy sobie, co więcej się tutaj pokazuje u Was, w której sferze może to się bardziej pokazuje. Czy to Wy na własne żądanie pracujecie ciężko, czy po prostu, um, czy po prostu um, będziecie czuli takie przeciążenie. Um, tutaj dla Was na sferę miłosną, jeśli macie jakąś osobę, jak na razie pierwsza karta super. Tak, bardzo ładnie. Zobaczmy sobie, jaka rada. Mhm. Sporo znaków jak na razie ma to śmierć i odrodzenie. Wow, no naprawdę macie super karty. Dla Was, koziorożce, jeśli macie jakąś relację, macie jakąś osobę, pokazuje się tutaj dwójka kielichów, czyli jak najbardziej jedność. Bardzo taka karta nawiązująca do pogłębiania uczuć, no takiej bardzo silnej relacji. I macie tutaj jeszcze kartę kapłana, czyli ona by mówiła o jakimś rozwoju, rozwoju waszej relacji, pogłębianiu waszej relacji. Tutaj też jako wasza rada jest, by coś zakończyć, czyli też karta zakończenia i odrodzenia, więc może się rodzić dla was coś nowego, macie przynajmniej rodzić coś nowego, że tak powiem. I pojawiła się tutaj te, też cesarzowa karta, bardzo nawiązująca do e, narodzin, e, płodności, żeńskiej energii, e, więc no, dla części z Was jest tutaj bardzo duża szansa na pogłębienie się relacji i rozwój poprzez zajście w ciążę, poprzez planowanie ciąży, rozmowach o ciąży, o dzieciach, o macierzyństwie. Um, jakby taka jest też dla Was rada, by Płodzić, by po prostu coś spłodzić, ale to nie musi chodzić oczywiście dla wszystkich zachodzenie w ciąży, bo może to być też płodność pod względem pomysłów, pod względem e, uczuć waszej, jakby uczuć w waszej relacji, czyli e, może być po prostu, że tak powiem, na bogato. I jakby macie właśnie być może jeszcze odciąć się, zakończyć jakiś etap, by właśnie ten nowy początek się narodził, e, by się coś narodziło. Ale jak na, tak naprawdę nie mam się tu co rozgadywać, są naprawdę bardzo dobre karty, rozwój, rozwój sytuacji, rozwój relacji, pogłębienie relacji, możliwe też um, śluby, um, jak najbardziej, e, zaręczyny, e, bo macie tutaj dwójkę monet, czyli też właśnie no, bardzo szczególnie te karty nawiązywałyby do e, ślubu, do małżeństwa, bo macie kartę kapłana. Kapłan to jest taka energia też bardzo taka religijna, kościelna i dwójka kielichów, czyli wiązanie się, jedność, połączenie się razem. Także taka tutaj dla Was energia naprawdę bardzo dobra. Jeśli nie planujecie ślubu, to po prostu um, połączenie sił, rozwój jakiś wspólny w tej relacji, jedność. Coś tutaj radziłyby Wam karty, by właśnie rozpocząć jakiś nowy etap. Um, no, niech coś Wam się tutaj narodzi nowego. Też dla kobiet mogłoby być to, żeby po prostu bardziej w tej żeńskiej energii być. <clears throat> No i zobaczmy sobie, co u koziorożców singli. Ups. Mhm. I jaka jest rada? Um, Pokazuje się tu u Was singli raczej stabilnie, więc nie powinno być jakichś zmian dla Was, ale pokazuje się tu też element takiego zniewolenia i może możecie być niewolnikiem swoich własnych myśli, swoich własnych przekonań, więc w zależności właśnie jaka jest u Was sytuacja, bo jeśli to by był ten stan stabilizacji, który Was nie zadowala, w sensie, żebyście chcieli znaleźć jakąś osobę, no to tutaj mogą być problem, problem może leżeć właśnie w jakichś negatywnych myślach, związanych ręk, rękach, jakby, że nie możecie czegoś zmienić. I tutaj karty by Wam radziły, by no macie kartę umiarkowania, czyli też takiej równowagi, zbalansowania, balansowania mm, I też macie tutaj czwórkę buław, czyli jakby, jakby to Wam <laughs> powiedzieć, że musicie tutaj wprowadzić więcej balansu i być może więcej się bawić, po prostu bawić się życiem, cieszyć się, żeby, żeby wyzbyć się tutaj tego mm, jakichś ograniczeń, ograniczeń, które mogą być w Waszej głowie. Hmm. No nie wiem, jeśli by się pojawiła jakaś osoba i jeśli byście my byli w jakiś sposób ograniczeni, to po prostu macie tutaj postawić bardziej na zabawę, na taką lekkość i to o tym by mówiła wtedy ta karta mm, mm, balansu, tego umiarkowania. Być może umiarkować po prostu te wasze takie mm, jakieś negatywne myśli, jakieś blokady. Właśnie pokonać te blokady poprzez zabawę, jeśli byście czuli, że nie możecie się bawić na przykład i cieszyć, że bardzo chcecie, jesteście w sumie koziorożcem, więc koziorożec też potrzebuje stabilizacji, stabilnego gruntu, a może po prostu jako single macie postawić na więcej luzu. Po prostu karta by Wam radziła, żeby w tej sferze miłosnej, jeśli jesteście singlami, żeby był umiar, w sensie umiar we wszystkim, czyli umiar w zabawie i umiar w takich um, sztywności, że tak powiem, w sensie takim, że takim bardzo możecie chcieć stabilizacji, spokoju, pewnego gruntu, sta-, jakby, mm, stałości, ale tutaj też po prostu karty by Wam mówiły, że trzeba wprowadzić jakiś balans, zrównoważyć to. I zobaczmy sobie, co tam u Was, koziorożce, w sferze zawodowej na październik. <clears throat> Jaka jest rada? Bardzo dużo mieczy tutaj się pojawiło. I karta oszusta, że tak powiem, więc i karta pustelnika. Więc i tutaj jeszcze właśnie z tą kartą dziesiątką buław, która mówi o takiej ciężkiej pracy, więc pojawia się tutaj bardziej takie, może być taka sytuacja, że będziecie czuli, że ktoś może chcieć was oszukać, albo że jest jakby ktoś jest chytry i wy będziecie woleli w pojedynkę działać, działać w samotności, bez osób tam innych do pomocy, po prostu jakby Pokazuje się tutaj taka potrzeba działania samemu i też karty by Wam radziły, by coś, bardzo tutaj macie właśnie dwójkę mieczy i dwójkę, przepraszam, przepraszam, dwójkę mieczy i króla mieczy, czyli bardzo taką logiczną energię myślenia, analizowania, być może podejmowania decyzji, jakby mm, przemyślenia różnych opcji, więc cokolwiek by tutaj, szczególnie z tą podejrzliwością, która może tutaj być, podejrzliwość albo taka właśnie chytrość, taka przebiegłość, że takie poczucie, pamiętajcie, że jest to energia ogólna, więc to może być energia wasza, może być osób innych i po prostu możecie mieć poczucie, że ktoś, ktoś w jakiś sposób na przykład oszukuje, wykorzystuje na przykład, albo możecie być podejrzliwy po prostu w kierunku do kogoś, czy ktoś w kierunku do was. I tutaj karty by Wam radziły, żeby dobrze coś przeanalizować, przemyśleć, podjąć jakąś decyzję, rozważyć różne opcje, ale bardzo tak na logikę, bardzo tak konkretnie sobie to przeanalizować, przemyśleć, no, w samotności szczególnie, żeby nie pytać kogoś o zdanie i może być Wam właśnie z tego powodu troszkę ciężko, bo może być też, że pracujecie w pojedynkę i albo też ustalić jakieś granice, powiedzieć coś, porozmawiać, jeśli na przykład czujecie się obciążeni w pracy i że wszystko musicie robić sami, że ktoś Was wykorzystuje, to po prostu będziecie musieli podjąć jakoś w związku z tym decyzję, jakieś działanie, w sensie przemyśleć to, szczególnie przemyśleć to i albo postawić jakieś granice, porozmawiać z kimś, albo właśnie to sobie w głowie tak dokładnie poukładać. To by było na tyle, koziorożce. Dziękuję Wam za obecność. Jeśli przyjmujecie przekaz, rezonuje z Wami, zostawcie łapki w górę, skomentujcie, chętnie poczytam, jak tam Wy się do tego odnosicie.